Wakacje to nie tylko czas wyjazdów i błogiego wypoczynku, ale także żniwa dla złodziei. Szczególnie interesują ich altany na działkach.
Powybijali nam okna, szyby, pozakładałem kraty. Nawet te słupki chcieli na złom wytargać, nie, ale one są zabetonowane.
Włamywacze potrafią ukraść wszystko, począwszy od klamek, okien i drzwi, a kończąc na wyposażeniu altan czy wodomierzach.
W razie co, tam jest numer telefonu, tak?
Dobrze, dziękujemy.
Miłego dnia życzymy, do widzenia.
Pilscy dzielnicowi ruszyli w teren z akcją prewencyjną. Dzisiaj rozdawali
Ulotki informujące z numerem telefonu bezpośrednio do Komendy Powiatowej Policji w Pile oraz przekazujemy również dodatkowe zabezpieczenia, które mają służyć między innymi do domków bądź szopek, w których ludzie trzymają bardzo cenne dla nich rzeczy.
cenne także dla złodziei. Mundurowi apelują, aby nie przechowywać na działkach wartościowych rzeczy, nie wpuszczać na teren posesji nieznajomych i mieć na widoku w trakcie prac takie przedmioty jak torebki czy portfele.
W sezonie letnim rzeczywiście widać, jak wzrasta liczba przestępstw związanych z włamaniami oraz kradzieżami. Są one widoczne nie tylko na działkach, bo wiadomo, że sezon letni, czyli działkowicze siedzą tutaj za dnia, natomiast w tym samym czasie ich domy są praktycznie puste.
Z czego także chętnie korzystają włamywacze. I tutaj nawet najlepszy zamek może jednak nie wystarczyć.
Najbardziej zabezpieczeniem to są sąsiedzi.
No, o.
I zawsze ktoś tam jest.
A wiadomo, że są, nie, to tam.
Dlatego mundurowi przekonują, że warto, aby o dłuższej nieobecności poinformować rodzinę lub zaufanych sąsiadów.
Tak aby mogli oni doglądać naszych nieruchomości, zwłaszcza ogrodów działkowych, altan, ale przede wszystkim mieszkań, garaży czy domów.
Rozwiązaniem może być także montaż monitoringu. Włamania i kradzieże to nie jedyne zagrożenie.
Co roku notujemy kilka pożarów na terenach ogródków działkowych. Altanki najczęściej są zbudowane albo z drewna, albo bardzo dużo wystroju drewnianego jest i te pożary są najczęściej bardzo szybkie,
Gdzie straż nie jest już w stanie nikogo uratować, tak jak w pożarze altany z początku czerwca na Rotkalinka, gdzie zginęły dwie osoby. Strażacy apelują nie tylko o ostrożność i pilnowanie ognisk i grilli, ale także o zakup czujek dymu.
które bardzo, bardzo głośno i bardzo szybko ostrzegą nas przed niebezpieczeństwem, jeżeli takie wystąpi.
Zakup takiej czujki to wydatek rzędu kilkudziesięciu złotych.